Szansa, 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 szansa na sukces.
Damian Maliszewski, prosimy do nas. Brawa, wszystko jak trzeba. Witamy. Witam. No to najpierw, zanim zaśpiewasz, parę pytań. Skąd jesteś?
Pochodzę z Rybnika, a obecnie od roku mieszkam w Warszawie.
Czyli taki jesteś świeży warszawiak na razie. I co tu robisz u nas?
Uczę się i pracuję.
No a szczegóły?
Szczegóły, pracuję od niedawna jako barman, a uczę się, przygotowując się, mam nadzieję, w przyszłym roku do, do psychologii. Chciałbym zdawać na psychologię.
A nie ma jakiejś dolnej granicy wieku w sensie barmaństwa?
<laughs> Dziękuję bardzo.
Nie no, nie jesteś młodą, zwierną panienką, nie muszę cię komplementować.
No nie, w ogóle nie jestem panienką.
Rzeczywiście, no nie, no.
No chyba nie ma dolnej granicy barmaństwa, no chyba, chyba...
A barman może w przerwach sam sobie coś...
Nie, nie może.
Nie, nie może.
Niestety nie może, a czasami, <laughs> czasami trzeba by było.
A śpiewasz w pracy?
<laughs> Nie śpiewam. Kiedyś śpiewałem, ponieważ pracowałem w restauracji śpiewających kelnerów.
E, no proszę.
Właśnie, to jest dobre miejsce.
Ale wszyscy myślą, że się śpiewa chodząc z tacą i menu się wyśpiewuje, a, a to tak nie do końca wyglądało.
Ale jakbyś pisał C V, to professional experience, jak najbardziej śpiewający kelner.
Tak.
Oto pańska ogórkowa. No. Mnie nie przyjmą i tak, więc nie ma co.
Błagam, panie Wojtku.
Numer cztery, panowie.
Absolutnie nic.
Ojej, no.
Co się stało?
Ojej. To jest jedyna piosenka, której błagałem los Boga, żeby nie wylosować. Ale no trudno, jak postaram się zaśpiewać. Nie potrafię jej śpiewać, przyznaję.
Ja, ja, my pomożemy.
Pan, Pan Bóg jest zajęty wieloma sprawami.
Będę bardzo wdzięczny.
Gdybyś się zgłosił do mnie, to może bym coś kombinował, a tak.
Ale pan zawsze mówi, że pan nie ma wpływu.
Nie, no bo nie mam.
No to ja będę tutaj, zdam się na, na pomoc pana Stanisława.
Trudno mi yy, to mówić, ale musisz to zaśpiewać, chyba że uciekniesz, ale nie wierzę.
No chyba nie ucieknę, no.
Panowie są gotowi, Stanisław na pewno pomoże. Jaką taśmę?
Z linią melodyczną w takim razie.
Naprawdę? Tak się aż przestraszyłeś?
Naprawdę, aż bardzo, bardzo się przestraszyłem.
Dobra, to taką taśmę i do tego, przypominam, najpierw Staszek, ale z taśmy telewizyjnej.
Bujnie myślałem ostatnio o świecie, o tym deszczu, o tobie i o twoich udach i o miłości, i że bez niej nie udałoby się nam nic. Absolutnie nic.
Absolutnie nic.
To była zdecydowanie wersja unplugged, a <laughs> i
I pidżama, pidżama wersja.
Ale fajna moda wtedy była, prawda?
pidżama wersja. A teraz jak gracie? Elektrycznie czy raczej elektrycznie?
Elektrycznie, elektrycznie, tak. E, gitara elektryczna, bas elektryczny, keyboard, nawet ja gram na elektrycznym fortepianie, ale to już są inne fortepiany e, niż kiedyś tak zwany keyboard, który nie miał dynamicznej klawiatury. To jest instrument bardzo e, już zaawansowany technologicznie.
No tak. Czyli może się ścigać z prawdziwym, długim, koncertowym, czarnym?
E, nie, to jest zupełnie inna kategoria i nie ma w ogóle przyłożenia.
Nie może. Czyli inny instrument.
To jest inny instrument, tak, tak, to są inne brzmienia i w ogóle inny, inny instrument.
Klawisze, ale... Oto Damian na początek w tym programie.
Polska deszczowa, ja czekam na ciebie. Na mieście ludzie mówili o cudzie. Tak rzadko słońce przez chmury się przedziera. Ja nie, nie dbam o siebie. Bójnie myślałem ostatnio o świecie, o tym deszczu, o tobie i o twoich udach, i o miłości, i że bez niej nie udałoby się nic. Absolutnie nic. Absolutnie nic. Absolutnie nic. Noc deszczowa, ja czekam na ciebie. Na mieście ludzie mówili o cudzie. Jak można żyć bez powietrza, ja nie wiem, kochanie, ja nie wiem. I bójnie myślałem ostatnio o świecie, o tym deszczu, o tobie i o twoich udach, i o miłości, i że bez niej nie udałoby się nic. Mm, absolutnie nic. Absolutnie nic. Absolutnie nic. Absolutnie nic. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Damianowi bardzo.